Cześć kochani, robię racuchy z jagódkami tym razem, na maślance. Mam tutaj 400 gramów mąki. Wsypuję do miski, dodaję pół łyżeczki soli. Delikatnie wymieszamy. Dodamy jeszcze łyżeczkę sody oczyszczonej. Jedną łyżeczkę. Tak, jedną łyżeczkę sody. Wymieszamy delikatnie. Wlewamy pół litra maślanki, jedno całe jajko i dwie płaskie łyżki cukru. Jagódki na razie niepotrzebne, bo muszę to wszystko teraz wyrobić. A wszystko wymieszamy, dopiero dodamy jagódki. Ciasto wymieszane. Jeszcze troszkę tak sobie od spodu zgarnę. I dodajemy teraz jagódki. Ile kto lubi. Ja tam miałam chyba szklankę. I delikatnie mieszamy, tak żeby nie porozpadały się jagody. I za chwilkę będziemy smażyć racuszki. Niech sobie ciasto odpocznie z 10 minut. I zaraz będziemy smażyć. Pani patelnia nagrzana. Dałam troszkę oleju i nakładam porcję placuszków. Będą racuszki z jagodami, czyli z borówkami u nas. A po trzy tylko włożę. W zasadzie to mi się jeszcze może tu zmieści jeden taki nieduży. O tak. No i smażymy na rumiano z obu stron. Umniejszam, żeby za mocno mi się nie przypaliło. Zaglądamy. O tak. Możemy przekręcić. I jeszcze chwilkę z drugiej strony. Ops, oj, racuszku, uciekać chciałeś? Chciał mi ucieknąć ten jeden. Te włożyłam później, to jeszcze chwilkę. Bo widzę, że ten jeszcze bladawy.
Ten chyba dobry już.
Ten?
O ten tak.
O tak.
O, idealny.
No to i ten będzie już chyba też dobry. Hop. To jeszcze chwilę. Jeszcze je później przekręcę z tamtej drugiej strony też. Podsmażę. No i podsmażamy. No i kochani, pierwsza porcja gotowa. Przykładamy na ręcznik papierowy, żeby obciekły sobie z tłuszczu. Wyglądają pięknie. Z tej strony, o, fajnie podsmażyły się. Fajnie. O, czekaj, to mi niewygodnie chciałam, tak nie mogę sobie jedną ręką dać rady. Tak, żeby obciekły z tłuszczu przez chwilkę i zaraz posypię delikatnie cukrem pudrem. Przykładam na ten talerz. Ale pachną.
I obsypiemy delikatnie cukrem pudrem. Nie za dużo cukru, bo dałam cukier do środka też, do ciasta. Tak delikatnie. I tak wszystkie posmażymy. Kochani, ostatnia partia, nareszcie. Zmieści mi się? Chyba akurat będą 4, tak myślę, że mi się zmieszczą. Tak. A racuszki pyszne, już pół zjadłam. Musiałam spróbować. No i smażymy. O, ostatnie. Racuszki przekręciłam, jeszcze dosłownie z minutkę z drugiej strony. Minutkę, dwie. I kochani, racuszki gotowe. Wyglądają pięknie i smakują super. A zaraz jeszcze troszkę posypię cukrem pudrem. Obsypiemy delikatnie cukrem pudrem. I racuszki gotowe. Tak jak powiedziałam, ja już pół zjadłam. Tutaj mam tą połówkę. Są przepyszne. Są dosłownie przepyszne. Można sobie zjeść z jogurtem, z kwaśną śmietanką, z syropem klonowym, jak kto lubi.
O, z syropem tak, z syropem będą bardzo dobre.
Pyszne.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Polecamy, bo są naprawdę przepyszne.
Trzymajcie się.
Na razie.
Do następnego.
Smacznego.